Wielce szanowni Państwo, parlamentarzyści na, na czele z kolegą marszałkiem, drodzy samorządowcy na czele z radnymi, z panem wójtem, wielce czcigodny panie konsulu, ekscelencjo panie konsulu Republiki Węgierskiej, szanowni koleżanki i koledzy, poczty sztandarowe, rodacy. Przychodzimy jak co roku do miejsca, z którego czerpiemy siły na cały rok, żeby pochylić nasze głowy, skierować nasze myśli wdzięczności, naszą modlitwę wobec wybitnego męża stanu, bohatera narodowego, premiera naszej wolności. Żeby skierować nasze myśli, uczucia, gesty wdzięczności nie tylko wobec heroicznej postawy człowieka, ale przede wszystkim wobec dzieła jego życia. Dzieła, które dążyło do godności każdego człowieka, niepodległości państwa polskiego, podmiotowości chłopa, szacunku, edukacji, dobroci i sprawiedliwości. Wartości bezwzględnie najważniejszych dla cywilizacji życia, dla ludzi przyzwoitych, dla normalności. Przychodzimy jako patrioci, demokraci, jako ludowcy, po to, żeby jeszcze raz zapewnić naszego przywódcę, żeby zapewnić kolejne pokolenia, żeby stanąć w obliczu minionych pokoleń wdzięcznością, szacunkiem, czcią i chwałą. Przychodzimy w nietypowych czasach, moi drodzy. Normalnie tu jest trzy cztery tysiące osób na cmentarzu w Wierzchosławicach. Setki pocztów sztandarowych, orkiestra, reprezentacja, kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego, szkoły imieniem Wincentego Witosa i przywódców ruchu ludowego, bataliony chłopskie, ludowcy z całej Polscy, z całej Polski. Dzisiaj jesteśmy w symbolicznej reprezentacji, ale to nie znaczy, że ta reprezentacja nie niesie swoich wartości tysięcy czy nawet milionów osób.
Dzisiaj my jesteśmy tymi, którzy przyszli, bo są posłani do tego, żeby po raz kolejny dać świadectwo. Bo przychodzimy prawdziwie od dziesiątek lat, od pokoleń. Przychodzili nasi ojcowie i dziadkowie, kiedy nie można było w czasach P R L. Przychodzili na cmentarz w Wierzchosławicach i do kościoła Mariackiego w Krakowie. Przychodzimy wtedy, kiedy wnosi, wznosimy sztandar zwycięstwa, ale wtedy też, kiedy jest trudno. Przychodzimy prawdziwie dziś w czasach epidemii, zachowując wszelkie ograniczenia i restrykcje. Ale nie przychodzimy tak jak faryzeusze polityczni, którzy pojawiają się tutaj tylko i wyłącznie przed wyborami. Faryzeusze polityczni, którzy pomimo ogromu władzy, pomimo poświęcenia ze strony obywateli losu w ich ręce, nie potrafią i nie chcą potrafić oddać sprawiedliwości i przywrócić prawdziwą cześć Wincentemu Witosowi i zmazać haniebny wyrok sądu brzeskiego. Jesteśmy jedynym środowiskiem politycznym, prawdziwymi spadkobiercami. Jesteśmy jedynym spadkobiercą politycznym myśli, uczuć, ruchu politycznego Wincentego Witosa. I nikt nam tej prawdy nie odbierze, bo ona nie jest prawdą wypowiedzianą. Ona jest prawdą dokonaną. Tą obecnością również dzisiejszą, heroiczną obecnością w latach P R L i trudną do udźwignięcia tą obecnością ograniczoną w czasach epidemii. Doprowadzimy, nie ustaniemy i nie spoczniemy i doprowadzimy do oczyszczenia imienia premiera naszej wolności, Wincentego Witosa, z hańby brzeskiej. Doprowadzimy do tego. Chcę wam to obiecać, ale wiem, że to nie jest obietnica jednego człowieka. To jest obietnica nas wszystkich, tych, którzy też nas oglądają teraz w przestrzeni internetowej, przez transmisję internetową. Doprowadzimy do tego. I w tym roku, w roku setnej rocznicy Wiktorii Warszawskiej, cudu nad Wisłą, cudu zjednoczenia przede wszystkim, a później zwycięstwa militarnego i politycznego, doprowadziliśmy za przyczyną wniosku Rzecznika Praw Obywatelskich do złożenia w Sądzie Najwyższym, pierwszy raz w historii, wniosku o kasację tego wyroku. Nie udały się te próby w parlamencie, bo zarówno jedni I drudzy, ci, którzy wygrywają od lat wybory w Polsce, nie chcieli tego. Ale doprowadzimy to przez niezawisłe, niezależne sądy. Doprowadzimy za przyczyną tej kasacji, która została złożona. Trzeba teraz ze wszystkich sił wnioskować o jak najszybsze rozpatrzenie tego wniosku. I to dzisiaj z Wierzchosławic, z kolebki ruchu ludowego czynimy. Inaczej myśleliśmy z Ryszardem Ochwatem rok temu, gdy przygotowywaliśmy się już do kolejnych zaduszek. Bo tak zawsze robimy, podsumowując jedne, zaczynamy przygotowania nad drugimi. Inaczej myśleliśmy o tym roku wielkiego jubileuszu setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej. Stąd zaproszenie dla ambasadorów, dla przedstawicieli państw akredytowanych w Polsce sojuszniczych, takich jak Republika Węgierska, jak Francja, jak Rumunia, jak Stany Zjednoczone. Dziękujemy im za to, co zrobili sto lat temu dla Polski. Dziękujemy za to, że potrafili uszanować oni, rodacy nasi również, przede wszystkim, uszanować chłopa i zaufać chłopu na stanowisku premiera. Robili to zarówno książęta, jak książę Eustachy Sapieha, minister spraw zagranicznych, generałowie, jak generał Tadeusz Jordan Rozwadowski. Robili to bracia Włościanie, którzy dzięki temu, że na czele Rzeczpospolitej stanął ktoś od nich, ktoś z nich, ktoś z ziemi, poszli i bronili ojczyzny. Wincenty Witos w roku dwudziestym wieńczy dzieło Tadeusza Kościuszki z insurekcji, która dawała nadzieję wolności. On upodmiatawia chłopa polskiego, który staje się gospodarzem po latach uciemiężenia pańszczyzny, po latach bicia, maltretowania, wyzysku. Staje się gospodarzem i tej ojczyzny, której jest gospodarzem, chce bronić. Nie byłoby cudu nad Wisłą, gdyby nie powszechne, powszechna mobilizacja, gdyby nie pospolite ruszenie, prawdziwe w swym znaczeniu, bo wszystkich stanów, mieszczan, chłopów, studentów, księży, wszystkich, którzy byli gotowi do obrony ojczyzny. Naszych sojuszników, którym tu dzisiaj w sposób szczególny dziękujemy. To była bitwa, która nie tylko decydowała o losach świata w ujęciu militarnym, ale zatrzymała rewolucję śmierci, rewolucję bolszewicką, która niosła zagładę, niosła cywilizację śmierci i obroniła Polskę, Europę i świat przed tym.
I to jest to nasze historyczne dzisiaj wspomnienie i historyczna wdzięczność. Ale ona na historii tu dzisiaj się nie może kończyć. Bez tej historii nie można żyć. Bez tej historii, świadomości swojej drogi, patriotyzmu, poświęcenia, oddania, nie możemy kreślić przyszłości. Więc my byśmy byli bardzo puści. Ja współczuję tym organizacjom społeczno-politycznym, którzy, którzy, które nie mają swych korzeni. Oczywiście korzenie nie gwarantują tego, że będą ciągle kwitły młode kwiaty, liście, będą się młode liście rozwijać, a konary rozrastać. Ale bez korzeni nie ma życia. One dają tą podstawę. Od nas zależy, co z tą podstawą zrobimy. Czy będzie to tylko wspomnienie historyczne i szacunek dla przeszłości, czy fundament pod budowę przyszłości. Ja wybieram to drugie i wiem, że wspólnie to wybieramy, że z tego chcemy czerpać. I dziś mamy przesłanie na te zaduszki nietypowe dwa tysiące dwudziestego roku. Prawdę mówić, prawdą się kierować, prawdy żądać i prawdy dochodzić. Tej prawdy dziś w Polsce i na świecie potrzeba. Trzeba zwyciężyć międzynarodówkę fake newsów. Trzeba zwyciężyć kłamstwo covidowe rozsiane niestety przez rządzących w Polsce, które doprowadza do śmierci, do ciężkiej choroby, do upadku firmy, do rozpadu gospodarki. Kłamstwo, które miało posłużyć zwycięstwu wyborczemu, żeby wszystkim powiedzieć, że już pokonaliśmy tego wroga współczesnego w postaci choroby, której nie znamy. To kłamstwo covidowe to mówienie, że na wszystko jesteśmy gotowi i ze wszystkim sobie poradzimy. I że przemija to, co jest zagrożeniem. I że już można żyć normalnie. To kłamstwo kosztuje Polskę i Polaków łzy, cierpienie, kosztuje rozpacz rodzin, kosztuje niepoliczalnie, bo kosztuje życie. To jest niedopełnienie obowiązku wobec obywatela. To jest niedopełnienie obowiązku wobec Rzeczpospolitej.
I to jest akt oskarżenia, który wysuwają ci, którzy codziennie tworzą suche może statystyki, ale jak ktoś je traktuje jako suche statystyki, ten nie wie, że za każdą liczbą stoi jakieś istnienie ludzkie, stoi jakaś rodzina i nie wolno tego w ten sposób traktować. Tej prawdy potrzeba i tej prawdy trzeba szukać i do niej dążyć. Ona daje nadzieję, może nie jest czasem lekka, ale daje zawsze nadzieję i daje wiarę w to, że to pokonamy. Ja też chcę tą wiarę wam dać, bo jeżeli rządzący dzisiaj nie potrafią opanować epidemii, utracili kontrolę nad państwem, utracili kontrolę nad gwarancjami bezpieczeństwa dla obywateli, to naszą rolą patriotów, demokratów, ludowców jest dzisiaj przywrócić tą kontrolę. Rolą obywateli, wszystkich świadomych swoich praw i obowiązków jest przywrócić tą kontrolę. To jest nasze zadanie. Nikt nas nie zwalnia. I musimy do niego dążyć. To jest też nasze zobowiązanie. I wam wszystkim, którzy dzisiaj zastanawiacie się, co będzie jutro, co będzie z waszą rodziną, czy będzie miejsce w szpitalu, czy będzie uzyskana pomoc, czy będę mógł się leczyć na COVID dziewiętnaście, czy na jakąkolwiek inną chorobę. Wam wszystkim, których firmy dzisiaj nie mogą funkcjonować, wasze sklepy zostały zamknięte, wasi pracownicy nie wiadomo, czy otrzymają wynagrodzenie. Wszystkim, którzy budują gospodarkę w Polsce. Wszystkim rodzinom polskim chcę powiedzieć, pokonamy tę chorobę. Pokonamy to, co jest dzisiaj zagrożeniem biologicznym, ale też społecznym i gospodarczym. Wygramy tę walkę. Doprowadzimy do tego, że będziemy w stanie przejść przez epidemię, zachować polską własność, polskie firmy, uratować polską gospodarkę i ochronić miejsca pracy. Zachować szansę na rozwój i odbudować Polskę po koronawirusie. Rządzący abdykowali z tej roli, więc dzisiaj naszą rolą jest również danie nadziei i przedstawienie planu na wyjście z kryzysu zdrowotnego, gospodarczego, ale kryzysu społecznego. Tak jak przy powstawaniu Rzeczpospolitej w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Nie byliśmy na oceanie świata osamotnieni, bo za sprawą wielkiego przyjaciela Ignacego Paderewskiego, wielkiego przyjaciela Wincentego Witosa, z którym korespondowali. Mieliśmy w, w postaci Stanów Zjednoczonych, innych państw, wielkiego sojusznika. I wtedy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku dwudziesty ósmy prezydent Stanów Zjednoczonych Woodrow Wilson ogłosił czternaście tez na budowę nowego ładu na świecie. Trzynasta była dla nas najważniejsza. To było utworzenie państwa polskiego z dostępem do morza na ziemiach zamieszkiwanych przez Polaków i obrona integralności tych ziem. Mogliśmy liczyć na naszych sojuszników, na tych, którzy nam dobrze życzyli. I to był taki sygnał, taka jaskółka, że ten wiatr zmian ze Stanów Zjednoczonych będzie wiał dla Polski. Dzisiejsze wydarzenia, wczorajsze wydarzenia i wybór czterdziestego szóstego prezydenta Stanów Zjednoczonych też dla Polski daje tą nadzieję. Nie w zmianie relacji polsko-amerykańskich, bo one tradycyjnie powinny być kontynuowane i ta doktryna obronna powinna być kontro-, kontynuowana. Ale daje nadzieję, że międzynarodówka fake newsów, że polityka oparta o manipulację, że polityka bez wiedzy, doświadczenia, bez dowodów i prawd będzie przemijać. I to jest sygnał dla całego świata, że prawda zwycięży, że wiedza się obroni, a ciężka praca będzie doceniona. I to są zadania dla nas na kolejny rok. Prawda, wiedza i praca. Prawda, bo musi stać na samym początku, bo bez niej nie ma co iść dalej. I też trzeba w tej prawdzie wstawać każdego dnia z własnymi niedociągnięciami, bo nie jesteśmy przecież idealni. Wiedza, bo tak jak pisał do swego wnuka, to jest skarb największy. Wincenty Witos zawsze kaganek oświaty i edukacji, której sam nie mógł w sposób strukturalny doświadczyć, łaknął i pragnął i ją zdobywał. I polityka też musi być oparta O dowody, o doświadczenia, o wiedzę. Ten kaganek oświaty trzeba nieść, żeby nasi obywatele nie byli traktowani jak narzędzia wyborcze, tylko jak podmiot, który ma się władza i polityka zajmować. Ten kaganek oświaty trzeba nieść, żeby uczniowie i nauczyciele nie musieli słuchać ukazów i nakazów wychodzących z jednej ulicy. Ten kaganek oświaty trzeba nieść, żeby nie recytowali i deklamowali, ale żeby myśleli, żeby uczyli się krytycznego myślenia, zadawania pytań i szukania prawdy w tym dziwnym, skomplikowanym czasem świecie. Praca. Bo nic nam na tacy nikt nie przyniesie. Jeśli myślicie, że ktoś poślizgnie się i wtedy ty skorzystasz na tym, to nic z tego nie będzie. Czego nie wywalczymy, nie wypracujemy, tego nie otrzymamy. A nawet jak coś skapnie i spadnie, to szybko przemija. Wszystko musi być pod, po, na, na fundamencie ciężkiej pracy. Stąd trzeba wspierać tak polską przedsiębiorczość, ludzi ciężkiej pracy i docenić tych, którzy składają się i płacą podatki, z których mogą być później świadczenia. Ich nie wolno ciemiężyć. Tak jak kiedyś ciemiężono chłopa pańszczyźnianego, tak dzisiaj w wielu sprawach próbuje się ciemiężyć przedsiębiorcę, pracodawcę, tego, który ma pomysł i tworzy własną firmę. Tak więc te trzy. Prawda, wiedza i praca. I będzie sukces, moi drodzy. Nie nasz, bo on by był sukcesem egoistycznym, ale będzie sukces Rzeczpospolitej i świadomych praw i obowiązków obywateli. Oddając hołd Wincentemu Witosowi, Stanisławowi Mierzwie, pokoleniom ludowców, wszystkim tym, którzy przez lata przed nami nieśli sztandar wolności, sprawiedliwości, dobra i piękna. Przyrzekamy, że niezależnie od okoliczności stać będziemy na straży wartości niepodległego państwa polskiego, suwerennej ojczyzny. Będziemy szukać przyjaciół, a nie wskazywać wrogów na świecie i w Europie. Będziemy dbać o godność, zdrowie i życie każdego człowieka, każdego obywatela Rzeczpospolitej. Jego bezpieczeństwo i dobrobyt. To jest nasze credo. To jest nasze zobowiązanie. Cześć i chwała Wincentemu Witosowi. Cześć i chwała premierowi naszej wolności.